Z Ewangelii według świętego Marka. Król Herod posłyszał o Jezusie, gdyż jego imię nabrało rozgłosu i mówił: Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Inni zaś mówili: to jest Eliasz. Jeszcze inni utrzymywali, że to prorok jak jeden z dawnych proroków. Herod, słysząc to, mawiał: to Jan, którego ściąć kazałem, zmartwychwstał. Ten bowiem Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał w duszy niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę, o co mam prosić. Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie, dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie.
Niech Pan obdarzy was pokojem. Witam was bardzo serdecznie w piątek czwartego tygodnia okresu zwykłego. Dziś słyszeliśmy opis męczeństwa świętego Jana Chrzciciela. Tak możemy powiedzieć, że święty Jan to był pierwszy, który dla Chrystusa stracił głowę. Przyjrzyjmy się jednak nie samemu Janowi, który był nieugięty, bez kompromisu, ale tym pozostałym bohaterom dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Najpierw Herod. Tchórz. Tchórz, który boi się postawić jasno, dobitnie, jakie jest jego stanowisko. Boi się. Co powie Herodiada? Boi się Jana Chrzciciela, odczuwa lęk, kiedy Jan przemawia. Boi się, co powiedzą współbiesiadnicy. I konsekwencja tego strachu to wyrok śmierci na świętego Jana. Strach. Różny strach. Może i przed tym, żeby nie utracić władzy, nie stracić pozycji. Bo kim ty jesteś, królu, skoro nie możesz jasno i wyraźnie powiedzieć, ściąć go, zabić. Strach przed utratą przyjemności życia w nieślubnym związku. Strach. Herodiada. Zawziętość, nienawiść w jej postępowaniu i chęć uciszenia wyrzutów sumienia. Jan był dla niej wyrzutem sumienia. To tak jak kiedyś Eliasz dla Izabel. Podobna sprawa. Nie chciała go słuchać, wiedziała, że to jest głos, który wierci w jej duszy. Nie mogła, nie dawała rady, bo był jej wypomniany grzech i to ciężki grzech. Jan Chrzciciel mówił do Heroda, nie wolno ci z nią żyć, nie wolno ci jej trzymać. A ona takim głosem swojej ówczesnej nowoczesności, która zresztą tą nowoczesnością pozostała do dziś, uważa, to jest moje życie, ja będę robiła sobie po swojemu. I następuje zawziętość. Pragnienie, żeby usunąć z drogi proroka.
I córka Herodiady, która tańczyła i poszła do swojej matki z pytaniem, o co mam prosić, co mam zrobić. I tak bez emocji, daj mi na misie głowę Jana Chrzciciela. Nie wiemy, ile miało lat to dziecko. Czy to była już dorosła dziewczyna, czy taka panna, czy dziewczynka. Pismo Święte mówi o niej dziewczyna. Ale wyobraźmy sobie dziewczynę, która przychodzi i mówi, ja chcę na misie dostać głowę wroga mojej matki. Manipulacja, brak własnego zdania, zepsucie, rozpieszczenie. Wiele jest tych elementów zachowań ludzkich, które zostały opisane w tej Ewangelii. I spotykamy się z nimi na co dzień. Spotykamy się w różnych sferach, w kościele, w państwie, w rodzinach. Nie będę tu tego wszystkiego wymieniał, bo nie ma potrzeby. Chciałbym, abyśmy wszyscy byli dalecy od postawy Heroda, Herodiady, Salome. Ale żeby najbliższą nam była postawa Jana Chrzciciela. Brak kompromisu ze złem. Nazywać czarne czarnym, a biały białym. Grzech grzechem, a nie zamazywać, a bo to się ktoś obrazi, bo mi ktoś powie i teraz ja jestem takim złym księdzem, bo powiedziałem na kazaniu o grzechu. Wiecie, już mam trochę tego doświadczenia, bo niedługo będzie 30 lat święceń diakonatu, więc 30 lat głoszenia kazań. I co zauważyłem? Że ile razy na kazaniu mówię o sprawach moralnych, wytykając, nazywając to po imieniu. Tyle razy spotykałem się ze sprzeciwem. I to w nakazaniach, w klasztorze, na rekolekcjach, jakichś odpustach. Był sprzeciw. Jakieś tam dostawałem maile, czy nawet na klasztor przychodziły, bo jak ten ksiądz mógł sobie pozwolić mówić o tym grzechu? Obraża nas. No właśnie. Łatwo się zniechęcić. Łatwo też namawiać. Przestań mówić, bo jeszcze ci ktoś coś zrobi. Ale ja jednak chciałbym stracić głowę dla Pana Jezusa, tak jak Jan Chrzciciel. A wy też chcecie?
Niech was błogosławi, strzeże, prowadzi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pokój i dobro.